Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Danuta Małgorzata Równiak i jestem właścicielką Kancelarii Finansowo-Ubezpieczeniowej. Moim największym osiągnięciem zawodowym jest uzyskanie tytułu MDRT. Jest to 1% najlepszych doradców finansowych na świecie. Uwielbiam swoją pracę i dlatego też moja praca jest moją pasją, a według powiedzenia, jeśli wykonujesz pracę swoją z pasją, to nie można jej nazwać pracą, a tylko przyjemnością. W mojej pracy są zarówno dobre, jak i złe przypadki. I właśnie moją rolą jest dopasować takie ubezpieczenie, które będzie chroniło mojego klienta w tych najgorszych momentach, ale też w momencie, kiedy dożyje swojej emerytury i będzie mógł wykorzystać swój kapitał na przyszłą emeryturę. Prywatnie jestem mamą czwórki dzieci. Kocham je najmocniej na świecie. Są dla mnie oddechem każdego dnia i inspiracją. Jestem z nich szalenie dumna. W wolnym czasie chętnie słucham muzyki, chodzę do teatru, uwielbiam też czytać książki i kocham rower. Oprócz tego jeszcze uwielbiam podróże, nie tylko zagraniczne, ale również nasze piękne polskie morze i góry. Dlaczego biorę udział w tym konkursie? Bo uważam, że jest to bardzo ciekawy projekt. Możemy jako kobiety pokazać, że oprócz tego, że jesteśmy przedsiębiorcze, to też pokazujemy swoją siłę i rozwijamy swoje pasje. Dziękuję wszystkim Państwu za poświęconą uwagę i zapraszam serdecznie do kolejnych edycji.